Jeżeli zostanie to potwierdzone w kolejnych ruchach, no to będzie bardzo, bardzo niebezpiecznie, szczególnie dla altcoinów, no bo Bitcoin to sobie jeszcze poradzi, ale altcoiny, które w tym momencie są głęboko, że tak powiem, w dół, no to wygląda to kiepsko, szczególnie patrząc na to, że niektóre alty są na poziomach cenowych z bessy, co w ogóle historycznie wcześniej nie miało miejsca. Ta hossa wygląda również zupełnie inaczej, przez co w jakiś sposób staram się racjonalizować i prawdopodobnie również wyprzeć taki właśnie tworzący się aktualnie scenariusz, bazując oczywiście na aktualnej akcji cenowej, która może zostać zanegowana i powiem Wam w dalszej części tego materiału, co według mnie zaneguje taki scenariusz i da nam nadzieję na kolejne wzrosty. Więc przede wszystkim ta hossa wygląda inaczej.